Rada Gminy w Brzyskach uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku rozwiązuje się Zespół Szkół w Lipnicy Dolnej, w skład którego wchodzą Szkoła Podstawowa imieniem Jana Pawła drugiego w Lipnicy Dolnej, Gimnazjum imieniem Jana Pawła drugiego w Lipnicy Dolnej.
Kto z Państwa radnych jest za proponowaną uchwałą, proszę o podniesienie ręki do góry. dwanaście za. Kto jest przeciw? Jeden. Kto się wstrzymał? Dwoje. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, było pięć albo sześć spotkań. W Lipnicy, jak byłem na zebraniu, przedstawiłem to samo, co i dzisiaj wójt przedstawiał. Żadnych od, na to reakcji, żadne odpowiedzi. Tylko my mamy mieć szkołę taką, jak mamy i do dzisiejszego dnia nie ma zmiany stanowiska z tamtej strony. My i budynki chcemy dać, i media zapewnić, i obsługę jeszcze opłacić, a z tamtej strony widzieliście Państwo jak ten. Tylko ma być tak, jak oni chcą i, i koniec.
Ale tak poważna sprawa, no ja nie ja jestem radnym dopiero drugą kadencję, ale nie przypominam sobie, powiedzmy, w tym okresie od dziewięćdziesiątego roku, kiedy mamy w Polsce demokrację, żeby na tej gminie była podobna sytuacja, czyli podejmowanie tak ważnej decyzji. I podejmowanie tej ważnej decyzji raptem trwało, no tak jak mówię, miesiąc, może półtora.
Niewątpliwie no, trudny krok, aczkolwiek konieczny ze względów finansowych dla, dla, dla całej gminy. Wójt czy Rada Gminy musi dbać o, o wszystkie miejscowości. Również całej Radzie zależy przede wszystkim na tym, aby dzieci i młodzież z Lipnicy uczęszczała do szkoły, a kwestia, czy to się będzie nazywało publiczne gimnazjum, czy społeczne gimnazjum, to, to jest tylko kwestia nomenklaturowa. Ale jeżeli cały czas mówi się o, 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 o misji zawodowej, o dobru dziecka, to, to czasami złośliwy los bierze i mówi sprawdza.
Ogólnopolskiej likwidacji szkół nie widać końca. Los wielu placówek oświatowych, które zostały zlikwidowane, podzieliła szkoła w Lipnicy Dolnej. Choć o jej przetrwanie z pełnym zaangażowaniem zabiegali rodzice, nauczyciele oraz ksiądz, to rachunek ekonomiczny okazał się ważniejszy niż dobro lokalnej społeczności. Ilona Czarnecka, Jasło for you.